Od wczoraj w grze na Cold Warze pojawiły się trzy nowe pojazdy. Jakie to pojazdy? Ano czechosłowackie. Pierwszy z nich, powiedziałbym, zapomnieć jak najszybciej. Drugi przeciętny, ale trzeci, jak dla mnie chyba najlepszy med na zimnej wojnie, jeżeli chodzi o pierwszą erę. A dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że jest to jedyny magazynek w grze, jeżeli chodzi o czołgi średnie. Kolejna rzecz, tutaj mamy świetną mobilność i to naprawdę jest odczuwalne. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj pojedziemy sobie, co prawda, topowym pojazdem, czyli T V P T pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden i jeszcze raz pięćdziesiąt jeden, ale nie wymaksowanym. Tutaj nie mam jeszcze topowego działa, chociaż słuchajcie, parametry, jeżeli chodzi o działo, kompletnie niczym się nie różnią, tam są dosłownie kosmetyczne różnice, jeżeli chodzi o przeładunek i czas skupiania. Tego praktycznie nie odczujemy. Również silnika tutaj nie posiadam maksymalnego. Jeżeli chodzi o silnik, tutaj już jest delikatna różnica. Mamy ciut lepsze parametry, jeżeli chodzi właśnie o silnik. Na tym podstawowym pierwszym mamy tylko siedemset pięćdziesiąt koni, prawie dziewiętnaście koni na tonę i jeździmy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a na tym silniku topowym tutaj maszyna już zupełnie inaczej wygląda. tysiąc koni, dwadzieścia pięć koni na tonę i sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ja dodatkowo jeszcze dałem sobie tutaj turbinę, tak więc sześćdziesiąt pięć kilometrów spokojnie daje radę maszyna. I powiem Wam szczerze, przyglądając się losowaniom na pierwszej erze, to są śmieszne pojazdy dla tego pojazdu. Dlaczego? Najtwardszym pojazdem, z jakim się może spotkać, to jest M sto trzy, ewentualnie Patton, ewentualnie T dziewięćdziesiąt pięć E trzy. Reszta miękiszony, tak jakbyśmy grali praktycznie dziesiątką non-stop z ósemkami. Od czasu do czasu gdzieś tam pojawią się pojazdy dziesiątego poziomu, ale nie mamy takich pojazdów jak na przykład I S siedem, czy na przykład jakieś esetki, czy coś jeszcze twardszego. Tutaj ta penetracja spokojnie wystarcza, nawet nie musimy używać pocisków premium. Ja mam kilka pestek załadowanych, w razie czego przy jakiejś tam twardszej takiej sytuacji. Penetracja dwieście czterdzieści osiem spokojnie wystarcza. Tutaj mamy pociski A P C R. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, jest działo sto milimetrów i mamy trzysta dwadzieścia uszkodzeń. Cztery pociski, przeładunek w granicach dwudziestu ośmiu sekund, plus do tego odpalimy sobie rację, schodzi nam do dwudziestu sześciu.
I na pierwszej erze ta maszyna naprawdę jest znakomita. Owszem, słuchajcie, tutaj mamy True Vision, tak więc musimy uważać. Maszyna nie jest mała, tak więc warto o to zadbać, żebyśmy nie byli gdzieś tam mocno wystawieni, dlatego że każdy czołg w grze World of Tanks jest zniszczalny i akurat patrząc na T V P K, no niestety pancerza ten pojazd zbytnio ogromnego nie posiada, nawet patrząc na pierwszą erę. Tak więc najlepiej, jeżeli gdzieś tam będziemy się chować, wyjeżdżać wtedy, jeżeli przeciwnik nam na to bez problemu pozwala, abyśmy mogli oddać te cztery pestki i z powrotem się chować. Tutaj akurat za to odpowiada znakomita mobilność. Naprawdę te sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ja akurat osiągnąłem sześćdziesiąt pięć, robi niesamowitą robotę. Zawsze możemy zmienić flankę, możemy się schować. Tutaj na tym pojeździe jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o czas skupiania dwa i jeden, celność tutaj mamy zero trzydzieści pięć, tak więc jest nieźle i co ciekawe, mamy pomiędzy pociskami niecałe dwie sekundy odstępu między pociskami. Tutaj jest naprawdę super, jeden i siedem dokładnie. Patrząc na wersję tą z drugiej wojny, tamta maszyna dostała buffa, nie jeden i siedem sekundy pomiędzy pociskami, a półtorej sekundy, tak więc tam jest zupełnie inna wartość, tutaj jest co innego. Ale mimo to, słuchajcie, na zimnej wojnie ta maszyna świetnie sobie radzi. Tutaj największą rolę odgrywa True Vision. Widzimy przeciwnika, możemy z daleka sobie te cztery pestki bez problemu wpakować, schować się, przeładować i znowu apiat to samo. Dla niego takie najlepsze warunki otwarte mapy, ewentualnie no gdzieś takie krzaczory, żebyśmy nie dostali mocno spota, ale otwarte mapy dla niego to jest naprawdę najlepsze warunki. Owszem, czasami takie sytuacje się zdarzają, że pociski nam gdzieś znikają nie wiadomo gdzie, ale to jest tylko i wyłącznie World of Tanks. Dobra, przejdźmy już do samej potyczki. Mapa Kasserine, którą <laughs> kiedyś graliśmy praktycznie non-stop i teraz dalej gramy praktycznie, wydaje, wydaje mi się, że co czwarte losowanie to jest Kasserine albo jakieś coś podobnego. Jest tyle map, a wydaje mi się, że gramy cały czas na sześciu, siedmiu mapach maksymalnie. Opuszczanie działa, minus osiem stopni, tutaj jest też świetna wartość i to jest to, zobaczcie, nie potrzeba spota, nie potrzeba nie wiadomo czego, widzimy przeciwnika i to jest niesamowite właśnie na zimnej wojnie. Kolejna rzecz, granie magazynkiem to nie jest łatwa rozgrywka, musimy znaleźć odpowiednie miejsce, w razie czego żebyśmy się gdzieś tam schowali. No tutaj jest sporo czynników do ogarnięcia, grając magazynkiem nie możemy sami wyjechać na przeciwnika, którego nie skończymy, zawsze musimy gdzieś tam wybierać cele, jak już wyjeżdżamy na przeciwnika, tak abyśmy mogli skończyć nawet na te trzy pociski, bo może być taka sytuacja, że jednym nie trafimy, mamy cztery pociski, ale jeden nam na przykład gdzieś tam poleci nie wiadomo gdzie, no i później jesteśmy w tyłku, bo przeładowujemy te dwadzieścia, powiedzmy sześć sekund, tak? Czy tam dwadzieścia osiem, zależy. dziesięć do ośmiu, tam widzę takie niedobitki, ale jest to pierwszy czołg z magazynkiem, jeżeli chodzi o meda na zimnej wojnie ogólnie i będzie to taki, kurczę, nowy powiew, bo nie każdy jest do tego przyzwyczajony. Przeważnie gramy z pojazdami, które są standardowymi pojazdami, a tutaj wyjeżdża na nas magazynek, no i jest to takie nowe doświadczenie. Dla wielu może być to naprawdę sporym zaskoczeniem, jeżeli nie zna tej maszyny, bo wydaje mi się, że jeżeli pojawi się nam w bitwach tych pojazdów dużo więcej, będzie jeszcze groźniej. Na nie musimy naprawdę bardzo uważać. Jeżeli chodzi o wyposażenie, ja akurat zamontowałem stabilizator pionowy, optyka, można nawet zrezygnować z tej optyki, no i kurczę, czasami te pociski tak lecą, jakby chciały, a nie mogły. Tutaj są A P C R-y, to w miarę szybkie są, ale to małe gówno trafi się tak jak na drugiej <laughs> wojnie, jeżeli chodzi o Vanguarda. No lighty dla nas są zagrożeniem. Ciężko się czasami od tego odpędzić. No i tu również musimy na to zwracać uwagę, jednak szanować czasami te pociski. Jeżeli nie mamy wsparcia gdzieś jakichś naszych sojuszników. O proszę, jest z tyłu gościu. No i właśnie, to jest to, magazynek. Magazynek naprawdę niesamowity potencjał. A owszem, możemy trafić czasami na takie bitwy, gdzie wyjedziemy na trzech przeciwników, wystrzelamy się, nie mamy wsparcia, no i dupa zbita. Musimy liczyć na albo trochę na pancerz, chociaż tutaj raczej na niego bym nie liczył, albo że <laughs> przeciwnik nie trafi w nas i uda nam się odjechać, uciec. Nawet na takim stoku, grając tym pojazdem, już naprawdę jest bardzo groźna maszynka. Działo, mówię, nie bardzo się jakoś mocno różni od tego topowego, ale silnik no, daje nam jednak większe możliwości. A dodatkowo, słuchajcie, obecnie mamy operację, grając tymi pojazdami, ewentualnie niszcząc te pojazdy, mamy dwadzieścia pięć procent większy zarobek sreberka, no i plus do tego jest tam operacja, gdzie możemy zdobyć więcej srebra i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jest chyba jed-, jeden dzień konta premium, tak więc warto z tego skorzystać. Ja akurat wczoraj pograłem trochę tym pojazdem, niedługo, dlatego że no wczoraj miałem naprawdę sporo takich prywatnych zajęć, tym bardziej, że moja maszyna Osobista, prywatna <laughs> przechodziła przegląd, musiałem pojechać na przegląd, na szczęście wszystko jest ok i mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiejszego dnia zrobię live'a. Nie wiem, czy dokończymy te czołgi ciężkie, czy czymś innym pogram. Najchętniej pograłbym właśnie tym pojazdem, dlatego że kontrakt mi się wbija, a przyjemność z gry naprawdę jest znakomita. Dodatkowo mamy większe zarobki sreberka. Tak więc słuchajcie, nic innego nam nie pozostaje. Pojedźmy jeszcze jedną bitwę i zobaczycie, jaką on ma naprawdę moc ten pojazd. Mapa kolejna otwarta, świetna mapka El Alamein dla tutaj akurat właśnie dla tego trybu zimnej wojny, True Vision, coś pięknego. I teraz pytanie powstaje, gdzie jechać? Czy pojechać na lewo, czy pojechać na prawo? Ja zawsze grając na zimnej wojnie staram się jechać na prawo, dlatego że jest tam kilka takich miejscówek, gdzie możemy pojazdy wyciągać. I teraz zobaczcie na losowanie. Co mamy po przeciwnej stronie? M sto trzy, taka groźniejsza maszyna, T dziewięćdziesiąt pięć E trzy, a reszta ósemeczki można powiedzieć, tak? No jeszcze tutaj można by było do tych twardszych pojazdów dodać Centuriona. Centurion wymaksowany, świetna, świetna maszynka również. No i tu już mam silnik wymaksowany, sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę z turbiną. No i zobaczcie, widać, niesamowicie widać tą prędkość, naprawdę. Leopardy, no teraz dla mnie leopardy stracą na znaczeniu. Jednak tutaj no podobny, no chociaż Leopard nawet jest bardziej miękkim pojazdem, ale słuchajcie, mamy podobny, po, powiedzmy sobie, mamy podobny pancerz, tylko że tu mamy dużo lepsze uszkodzenia, dlatego że cztery pociski po trzysta dwadzieścia. No i zaraz zobaczymy, czy przyjedzie ktoś. O, jest, tak. Dobra, za palmą się chowa. Trafił, dobra, ale i my trafiliśmy. Na spokojnie. Bardzo fajna jest, przyjem-, przyjemna ta wartość opuszczania działa, minus osiem stopni. Tak, powiem wam szczerze, pograłem wczoraj tym pojazdem i przypomniały mi się czasy, jak właśnie on wszedł na drugą wojnę z takimi świetnymi parametrami. Nie było wtedy takich pojazdów jak jakieś The Machine, jakieś nie wiadomo co. Magazynku było mało i ten pojazd wymiatał. Był naprawdę świetnym czołgiem. Później zaczęli pchać łapska, jak to Wargaming, nerfić go, bo płacz był niemiłosierny, że to złe, tamto złe i go znerfili. Powchodziły dużo lepsze pojazdy, choćby nawet tak jak właśnie The Machine, gdzie mamy świetny pancerz, jeszcze nawet chyba lepszą mobilność i działo takie same, no ale mówię, pancerz dużo, dużo lepszy. Dobrze, że zdjął tą lodówką tego gościa, co ja tam go napocząłem, więc nie będzie, nie będzie nam tutaj się skupiał na nas i nam przeszkadzał.
Dobra, jedziemy. Jedziemy. Możemy szybko doskoczyć do naszych przeciwników. No i właśnie, jest Leopard. Jest miękiszon. Tam jest drugi miękiszon. Dobra, najpierw na-, zajmiemy się tym miękiszonem. No i to jest to. Teraz przydałby nam się jakiś sojusznik, aby go dobić. No i dobra, dobił. Tamta flanka w miarę jest ok. Tutaj jeszcze można było, kurczę, pobawić się w taranowanie, bo przy tej mobilności, jak, jak takiego właśnie miękiszona staranujemy, warto można było za-, zamontować sobie coś do taranowania, o ile mamy taką opcję. Na pewno nie możemy zamontować magazynku, znaczy dosyłacza, nie magazynku, sorry, bo jest to magazynek, tak więc dosyłacz nie jest w opcjach do wybrania, dlatego ja mam stabilizator, turbinę i jeszcze mam optykę. Pięknie, pięknie to działo sobie, kurczę, poczyna. Świetne jest, naprawdę świetne. Mówię, dwanaście pestek mam tych lep-, z lepszą penetracją. Czasami może być taka sytuacja, gdzie T pięć cztery czy jakikolwiek inny pojazd będzie grał na wieżę. Nie będziemy mogli przebić go z tych standardowych pocisków. No tu załadując sobie hity, mamy naprawdę spokojną moc do przebijania. trzysta dziesięć peny. Dobra. Wybieramy takie miękiszony na razie. Dobra, M sto trójki już prawie nie mamy, tak więc nie skupiam się na niej. No, ale jej nie dobili. A teraz ją dobił, dobra. Również jest to bardzo istotne, nie czekajcie, jeżeli macie taką sytuację i gracie magazynkiem, nie czekajcie z trzema pociskami, tak jak ja teraz wystrzeliłem jeden i miałem tylko trzy. A wiem, że dojeżdżam, teraz mój cel jest podjechać pod bazę, no i tamtego gościa z bazy zdjąć, który kapuje. To wiem, że po prostu mam ileś tam sekund, bez problemu jestem w stanie przeładować się. Tak więc ładuję, nie czekam, strzelam pociskami, tylko od razu ładuję i zobaczcie, mamy full magazyn i używamy go. Lepsze cztery pociski niż trzy. Dobra. Ja nie wiem, czy Wargaming nie powinien czasem wywalić tych baz z tego trybu, bo to jest czasami śmieszne, jak bitwa trwa dwie minuty albo trzy, bo przeciwnik albo nasi wjadą i kapują. Nie wiem, czy nie powinno być częściej tutaj bitwy na wyniszczenie. Zdecydowanie. Oj, sorry kolego. Dobra, jest tutaj ten T V P osiemdziesiąt osiem i powiem wam, że ten pojazd, na niego musimy również uważać. Może on nie jest świetny, ale jeżeli ktoś gra na tym dziale sto pięć milimetrów, tam ma uszkodzenia też trzysta dwadzieścia, tak więc na niego musimy uważać. Dobra, teraz gościa obsłużymy. Gdzie on jest tutaj? Mike. Okej. Okay. Nie wiem, po co on kapuje tą bazę. Zaraz go pewnie zbiją. O proszę. Ups. Ups. <laughs> Mi się zablokował. Dobra. Mam nadzieję, że, że zaraz go zbiją z tej bazy. Szkoda, jeszcze jest trzy pojazdy, tak więc... Dobra, jedziemy. Właśnie dojeżdżają do bazy, tak więc super. A jest niedobitek. Gościu, kurde, nie ma w ogóle H P. Wjechał na bazę i zdradza swoją pozycję. To jest bezsensowne. Tym bardziej, że prowadzimy. Nie wiem, po co coś takiego robi. Uda mi się dojechać do czegoś, czy mi się nie uda? Czy polecam akurat robić te pojazdy? Powiem wam, że zdecydowanie. Naprawdę tutaj fan jest z gry zacny, grając tą już wymaksowaną wersją. Bardzo fajna maszynka. A kto wie, zobaczymy, co Wargaming wprowadzi nam kolejnego, jakie pojazdy.
Dodatkowo możemy fajnie pozarabiać. Dobra, jest ci on. No i git, pięknie, pięknie. Naprawdę mega czołg. Polecam, polecam, świetna maszynka. Na pewno on tutaj zdecydowanie lepiej się wpisze i sprawdzi, będziemy mieli większy fun niż na drugiej wojnie światowej. Na drugiej wojnie jednak jest, jest tam bardzo dużo czołgów, z którymi akurat ta penetracja nie bardzo sobie będzie radziła. Gdzieś tam musimy objeżdżać, zajeżdżać. Fakt, on jest duży. Tutaj zupełnie inna perspektywa. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia. A dzisiaj zapraszam na live'a. Hej!